Cześć! Macie tak czasami, że czujecie, że życie przecieka wam przez palce? Macie piękne wspomnienia, tysiące filmów i zdjęć, terabajty danych, wspomnień, do których często trudno wrócić. Mam tak samo, ale postanowiłem to zmienić. Takim sposobem będzie kanał na YouTubie, by te wszystkie wspomnienia dokumentować. Jak to słyszysz, to wiesz, że postanowiłem przekuć w czyn te plany i witam Cię na pierwszym wstępnym odcinku kanału, gdzie w dalszej części dowiesz się, co będziesz mógł tutaj znaleźć. <laughs> Zabawne będzie kiedyś wrócić do tego nagrania i zobaczyć, czy coś z tego wyszło, czy nie. Przepraszam Cię za jakość nagrania. Nie wiem, czy słyszysz ten szelest. To nagranie robię telefonem, spacerując po lesie z psem podczas pięknej polskiej jesieni. Postanowiłem nagrać na takim spontanie to nagranie. <laughs> To będzie dziwny odcinek, ale może taki urok tego kanału. Zapraszam, pozdrawiam Cię i dalszą część nagram już w bardziej przystępnych okolicznościach. Do usłyszenia, do zobaczenia. Jak to się wyłącza? A tak, okej. To co? Zaczynamy. Patrz w kamerę, patrz w kamerę, w obiektyw, a nie na boki. Cześć, nazywam się Mateusz Zybert i witam Was na kanale... Też słyszycie tego psa? Może się uspokoię teraz.
Chyba się nie uspokoi. Oj.
A few moments later.
Cześć, witam Was wszystkich na kanale Bzik na Góry. Tak jak zapowiedziałem, dzisiaj nietypowy odcinek, natomiast taki wprowadzający. Jak ktoś na ten kanał kiedyś trafi, to e, może warto byłoby, żeby mógł się na podstawie takiego filmu dowiedzieć, co tutaj znajdzie i co się będzie za chwilkę pojawiało. Ale pomyślałem sobie, że zanim zacznę nakręcać e, i montować, bo dużo materiału już mam zebranego, następne vlogi, no to zrobię taki Q and A. Na podstawie e, tego Q and A będziecie mogli sobie wyrobić opinię i zdanie, e, ale także wiedzę na ten temat, co tu na tym kanale będzie się w najbliższych tygodniach, miesiącach, mam nadzieję, pokazywało. Bardzo się cieszę, jednocześnie jestem troszkę zestresowany, bo to nie jest takie proste mówić do kamery, ale mam też taki duży poziom ekscytacji na podstawie też doświadczeń związanych z tym, że już od wielu, wielu miesięcy em, filmy nagrywam, ale także staram się jakiś czas montować, jeszcze wychodzi to różnie, ale mam nadzieję, że będzie coraz lepiej. Zacznę od przedstawienia się bardzo krótkiego. Nazywam się Mateusz Zybert, e, mieszkam pod Łodzią, e, jestem pracownikiem korporacji, nic nadzwyczajnego. Ten kanał będę prowadził razem ze swoją narzeczoną Anią. Dzisiaj jej z nami nie ma, natomiast w kolejnych odcinkach na pewno będziecie mogli ją poznać lepiej. E, I co? To chyba wystarczy. Jak będziecie mieli ochotę nas poznać bardziej, lepiej, to takich odcinków po prostu będzie może więcej. Mam nadzieję, że, że wyjdzie fajnie. Przepraszam, ktoś dzwoni. Tak, słucham? To co? Ze względu na to, że chciałem, żeby ten y, film miał pewną strukturę, zrobimy film w formie Q and A, pytań i odpowiedzi. No, pierwszy problem, jaki powstał, był taki, że ten kanał nikt nie ogląda, więc tak jak mówię do siebie, to mam poczucie, że mówię do siebie i wiem, że po drugiej stronie po prostu nikogo nie ma. Co nie zmienia w postaci rzeczy, że mam dużą motywację do tego, żeby było nas, was, być może z czasem więcej, jak to, co zacznę, zaczniemy robić, będzie w jakiś sposób ciekawe dla kogoś. Natomiast nikogo po drugiej stronie nie ma, w związku z powyższym no, nikt nie miał możliwości zadania mi tych pytań, bo nikt nie wie o moim istnieniu. Natomiast e, pomyślałem sobie, że e, napiszę sobie pytania i sam na nie odpowiem. I tak zrobiłem. Na tej podstawie nadamy trochę struktury temu odcinkowi. Pytanie pierwsze. Co będzie na twoim, waszym kanale? Jak sama nazwa wskazuje, kanał nazywa się Bzik na Góry i mamy zamiar dużo mówić o naszym doświadczeniu górskim. Wędrujemy po górach już wiele, wiele lat. Zaczęliśmy od podróżowania po Tatrach, natomiast już zeszliśmy wiele pasm innych górskich, przeszliśmy dużą część G S B, w Tatry przeszliśmy wzdłuż i wszerz. Byliśmy też w wielu miejscach na świecie, w górach, w Himalajach, w Alpach, na Islandii, Nowej Zelandii, wielu innych ciekawych miejscach. I mamy zamiar o tym doświadczeniu sobie e, mówić, opowiadać i nagrywać o tym filmy i te nasze doświadczenie Wam pokazywać. Na kanale będziemy dużo mówić o naszych doświadczeniach górskich, o podróżowaniu, o byciu w drodze, o tym, jak przemierzamy szlaki krótko- i długodystansowe. Naszą ostatnią zajawką są szlaki właśnie długodystansowe, powyżej stu kilometrów, stu, dwustu, trzystu kilometrów. I to jest zupełnie inny sposób podróżowania. Podróżowanie z dwudziestopięciokilogramowym plecakiem i taka świadomość tego, że tak naprawdę wszystko to, co mamy w tym plecaku, nam wystarczy do tego, żeby kilka tygodni, może nawet miesięcy funkcjonować. I o tych doświadczeniach, jak się przygotować, jak przejść szlak, to wszystko będzie na tym kanale po to, żeby się dobrze do takiej podróży przygotować. Ale wiemy też, że nie wszyscy lubią podróżować na szlakach długodystansowych, to też takie smaczki, które albo miejsca, które my znamy, które my polecamy, też będziemy na tym kanale o tym mówić, a także o naszym doświadczeniu właśnie tym międzynarodowym. Specjalistami yy, najwyższej klasy nie jesteśmy, po prostu mamy wieloletnie doświadczenie i tym doświadczeniem będziemy się dzielić, ale mamy świadomość tego, że nasze doświadczenie może być inne i też nie w pełni profesjonalne, dlatego zachęcamy do tego, że jak coś zobaczycie, co Wam się nie podoba, albo jak zobaczycie, że może coś inaczej, to chętnie też my to przyjmiemy. Po to jest ten też ten kanał, żebyśmy się też lepiej uczyli po prostu, jak ten czas w górach spędzać optymalnie. To nie tylko będzie o trekkingu, nie tylko będzie o tym, jak przemierzać górskie szlaki, jaki sprzęt wykorzystywać do tego, jaki my mamy sprzęt i jakimś sprzęcie słyszeliśmy. To także będzie historia właśnie o tym, jak fajnie biwakować w terenie, jaki sprzęt właśnie w kontekście biwakowania wykorzystać, ale także to będzie historia o tym, gdzie te góry można znaleźć w takich dosyć, no, nietypowych miejscach, jak na przykład Bałtyckie Morze. Mamy plan na taki odcinek, no już materiał jest nagrany o tym, że góry także można znaleźć nad morzem. Będzie także dużo o bieganiu górskim. Może to nie będzie, nie będzie charakter ultramaratonów, bo nie mam możliwości na razie fizycznych biegania osiemdziesięciu do stu kilometrów, ale staram się już biegać trzydzieści czterdzieści kilometrów. Ja o tych swoich doświadczeniach z biegu rzeźnika na przykład też mam zamiar na tym kanale opowiadać. Będzie także wszystko o tym, co jest z górami związane. Będzie dużo o gadżetach górskich, bardzo dużo kupujemy sobie prezentów górskich, mamy naprawdę wszystko <laughs> zlustrowane, co jest na rynku i także o tym będziemy chcieli Wam opowiadać. Ale także będziemy chcieli też mówić dużo o literaturze górskiej, tych książek mamy naprawdę bardzo dużo właśnie o tematyce górskiej i o tym też będziemy chcieli mówić. To będzie to, to jest, to jest też taka moja motywacja do tego, żeby te tony książek, które na mnie czekają, żeby je przeczytać. Całej takiej subkulturze, można powiedzieć, freaków górskich chciałbym, żeby było na tym kanale. To drugie pytanie, dlaczego Bzik na góry? Nie stoi za, za tym żadna taka spektakularna historia, po prostu wiele lat temu Ania pomyślała, że warto byłoby napisać bloga i opisywać nasze górskie, górskie przygody. Powstał pomysł na to, żeby nazwać blog Bzik na góry, bo mamy kompletnego bzika na tym punkcie. Od wielu, wielu lat jeździmy w góry, natomiast nie było tak zawsze. Ja dużo czasu spędzałem w młodości nad morzem i byłem raczej freakiem morskim niż górskim.
To się spektakularnie zmieniło, jak pierwszy raz pojechałem w Tatry. No i wsiąknęliśmy całkowicie. Jesteśmy kompletnymi bzikami teraz górskimi. No i teraz tą naszą pasję chcemy pokazywać komu się da, bo być może z naszych doświadczeń ktoś będzie mógł wyciągnąć jakieś fajne wnioski. Dlaczego kanał na YouTubie? Po pierwsze dlatego, że mieliśmy ten blog kiedyś, ale nie wypalił i pomyśleliśmy, że pomyślałem, że być może forma wideo będzie łatwiejsza, lepsza. Łatwiejsza nie jest, czy lepsza zobaczymy. E, natomiast e, YouTube jest ogromną moją pasją, nagrywanie jest moją ogromną pasją i montaż jest moją ogromną pasją. Na razie pewnie nie będziecie mogli tego doświadczyć, bo uczę się dopiero tego. Ja zacząłem w ogóle swoje takie oglądanie YouTube'a głównie od Krzyśka Gonciarza wiele lat temu i bardzo dobrze pamiętam jego sztukę składania historii i jeden z pierwszych jego filmów, znaczy jego pierwszy film w ramach tej serii, czyli film o tym, że za, na, żeby nauczyć się pewnej rzeczy, trzeba zacząć je robić. No więc wziąłem sobie to do serca i zacząłem to robić. Zaczynam to robić, bo tylko przez to można się po prostu nauczyć pewnych rzeczy, a sprawia mi to ogromną przyjemność, kręcenie i potem montowanie. Wiem, że to jest bardzo pracochłonne, ale to jest ogromna frajda, ogromną frajdę mi to sprawia. I do, dodatkowo jeszcze dużo osób mówi o tym, że mamy pewne doświadczenie w górach, że dużo ciekawostek mamy w swoich, swoich doświadczeniach, mamy e, różne ciekawe miejsca, które możemy, o których możemy opowiedzieć i dlatego pomyślałem, że czemu nie? Może to, co wiem, albo to, jakie mamy doświadczenia, komuś się po prostu spodoba i miło spędzi czas, a być może coś z tego ciekawego po prostu wyciągnie. Drugim bardzo ważnym powodem jest to, że mamy ogromne ilości y, zdjęć, filmów, materiałów z różnych naszych podróży, a mam ogromną potrzebę wracania do tych wspomnień, y, ale przez to, że one są gdzieś poukrywane na y, twardych dyskach, to bardzo trudno jest do nich dotrzeć. Czemu tych wszystkich terabajtów danych nie zamienić na zmontowane filmy? Tym jednym kliknięciem na YouTubie jestem w stanie do tych wspomnień wrócić. A te, które nie są potrzebne, po prostu usuwać, bo nigdy do nich nie będę miał szansy wrócić. Kolejne pytanie, pytanie numer cztery. Kto mnie inspiruje na YouTubie? Wiele mam takich kanałów. Jak powiedziałem wam, zacząłem od oglądania Krzyśka Gonciarza i Krzysiek Gonciarz ze sztuką składania historii, tym kilkoma filmami i tym wszystkim, co robił i robi, no jest dla mnie ogromnym autorytetem i naprawdę robi to świetnie, bardzo mnie on inspiruje.
Śnieżna kula twoich umiejętności. Im większa, tym łatwiej ci do niej doczepić kolejne rzeczy. Każdy ma coś, czego chciałby się nauczyć, a większość ludzi myśli, że nie wie, jak się za to zabrać.
Bardzo mnie inspiruje też Adrian Kilar, który naprawdę robi bardzo dobre, wartościowe treści w kąt-, pod kątem właśnie nagrywania, montażu. Bardzo też lubię content podróżniczy. Przez Świat na Fazie, Planetę Abstrakcje czy Globe Story to są naprawdę kanały, które sprawiają mi ogromną przyjemność i bardzo mnie inspirują do, do tego, żeby właśnie robić takie rzeczy jak tutaj. Kolejne pytanie. Dlaczego dopiero teraz się na to zdecydowałem? No po pierwsze, że mieliśmy pomysł na to, żeby pisać bloga, to się jakoś nie udało. Dlaczego? No bo zawsze brak czasu, zawsze brak motywacji, ale W końcu nadszedł taki moment, że, że, że chcę spróbować. Robię to bardzo małymi krokami, mam świadomość tego, że będzie to trwało bardzo długo, ale tak jak Krzysiek mówi, się czegoś nauczyć, trzeba zacząć to robić, no więc zaczynam to robić. Pomału, powolutku, ale w końcu najwyższy czas.
Często mnie ludzie pytają, jak się nauczyć kręcić filmy. Ja nie wiem, ja je po prostu zacząłem robić.
Jakie jest nasze największe górskie marzenie? Chyba wrócić jeszcze raz w Himalaje, w których mieliśmy okazję być, bo to jest piękne miejsce. Natomiast tych marzeń górskich mamy całą masę. Ja mogę powiedzieć personalnie o swoich, jak Ania będzie miała okazję wystąpić, to powie o swoich. Jednym z moich największych marzeń są Lofoty, na których nie miałem okazji być. Drugim moim marzeniem jest Kanada i tamtejsze góry i Alaska. Natomiast jednym z marzeń, które mam nadzieję, że w przyszłym roku uda się też zrobić, jest szlak w Szkocji, około tam ponad stukilometrowy. Natomiast dużo część marzeń swoich górskich faktycznie już na szczęście spełniliśmy, bo to właśnie była Islandia, to był trekking wokół Mont Blanc, to był widzieć Everest na własne oczy, więc dużo tych swoich marzeń górskich już mamy odhaczonych, ale faktycznie są jeszcze, jeszcze kolejne na liście. Więc kto wie, mam nadzieję, że na tym kanale uda się je też pokazać. Przedostatnie pytanie, jakie jest największe już spełnione marzenie górskie? Taka jedna chwila, taki jeden moment, który był dla mnie najpiękniejszy, to było miejsce, to był moment. Pierwotnie jak sobie pisałem to pytanie, to myślałem o odpowiedzi, że pierwsze zobaczenie Ama Dablam i Everestu na jednym pejzażu, bo jest taka możliwość zobaczenia Ama Dablam, przepięknej góry w Himalajach, Everestu i Lhotse w takiej jednej linii. Natomiast wydaje mi się, że takim marzeniem spełnionym i takim, które jak wspominam, to mam aż motyle w brzuchu i ciarki na plecach, to jest moment, w którym doszliśmy do Namche Bazar. I ta świadomość, że udało się dojść do miejsca, które kiedyś oglądałem na filmach National Geographic, a teraz, a teraz chodzę po uliczkach tego niesamowitego miasta w środku Himalajów. I bycie w tym miejscu to było moje największe spełnione marzenie. Okej, ostatnie pytanie. Dlaczego chodzę po górach? Po górach chodzę z kilku powodów. Po pierwsze, że to jest ogromne wyzwanie i ogromna satysfakcja, że udało się coś przejść, gdzieś zdobyć, gdzieś wejść. I przez długi czas, jak chodziłem po Tatrach, no to miałem taki cel zdobywać kolejne szczyty, szczyty, trasy, przechodzić i tak dalej. Teraz bardziej mam taką mentalność i taką potrzebę po prostu bycia w drodze i bycia w tych miejscach. To jest niesamowite miejsce do spędzania wolnego czasu. Każdy dzień daje nowe doświadczenie, nowe miejsca, nowych ludzi poznanych. A szczególnie lubię odkrywać nierozpoznane miejsca, nieznane miejsca i góry, które nie są oczywiste. Jak na przykład ostatnio byliśmy w Beskidzie Niskim. W tym roku byliśmy na przykład w Beskidzie Niskim, niesamowitych górach, może nie przepięknych wizualnie, chociaż były naprawdę urokliwe miejsca, ale to są góry, gdzie naprawdę na, na ten moment ludzi jest bardzo mało. Może takie filmy spowodują, że będzie ich więcej. Natomiast to, że te góry są tak właśnie niepoznane, tak dziewicze w wielu miejscach, powoduje, że można się poczuć całkowicie samemu z naturą, z pięknem gór, z pięknem tych miejsc. I po prostu, tak jak nie wiem, czy widzicie, jak ja mówię o górach, no to tak samo się w tych górach czuję. I słuchajcie, to było ostatnie pytanie. Mam nadzieję, że trochę więcej wiecie o mnie, o nas i o tym kanale, i o tym, co będziemy tutaj pokazywać. Ja wam bardzo dziękuję za wysłuchanie. Ja wam bardzo dziękuję, że byliście do końca.
Klasycznie YouTube'owo, jeśli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, zostawcie komentarz, jeśli kto, ktokolwiek tego słucha. E, zostawcie suba, jeśli chcecie o tych różnych doświadczeniach za chwilkę posłuchać, to też nam powie, czy jest jakieś zainteresowanie. Napiszcie też w komentarzu, e, jeśli chcecie coś konkretnego, o czymś konkretnym usłyszeć albo posłuchać, chętnie będziemy takie rzeczy zbierać, tym bardziej jak ten kanał dopiero powstaje. I nie przedłużając, klasycznie, jak mam zamiar kończyć kolejne vlogi, kolejne odcinki z tego kanału, do zobaczenia gdzieś na szlaku. Hej!